Kolejny dzień mnie budzi. Mnie również, cześć. Napiłbym się zimnej wódzi, coś tu cuchnie, wiesz? Co? Gówno, 1-0. <laughs> Nie bądź zgredem, Romeo. Jesteś obrzydliwy, hałaśliwy, złośliwy. Dla ciebie zostawiam bycie życzliwym, uczciwym. Mój Romeo, mój bohater. Mua. Co ty gadasz? Zamknij japę. Nie, ha. Tak, nie, tak, nie. Zaraz trafi mnie szlak. Uuu, gniew. Po co mnie drażnisz? Wiesz, jak mi ciśnienie wzrasta. Musimy być poważni. Jasne, bla, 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 bla. Wyluzuj trochę, mam ochotę na kokę. Nie! Przypudruj nosek, dobry proszek, proszę. Daj mi spokój, nie wącham. Wkurwiasz mnie. Się uspokój, chociaż bombka. Kurwa nie! Moje alter ego. Co jest? Co jest? Namawia mnie dziś do złego. O, o, jego alter ego. Moja maska namawia go dziś do złego. Mam ochotę cię zabić. Jestem tobie potrzebny, zrozum to w końcu, Dawid. Nie zrobię sobie przerwy, przypomnij sobie chłopczyka. Pewną ciemną piwnicę chłopak dziewczynkę dotyka. Ma skrzywioną psychikę, byli tam znajomi siostry. Kazali wam to robić. Błagam, nie bądź bezlitosny. Kazali ci go włożyć. Aaaa! Byłem zaledwie sześciolatkiem, kiedy ja się narodziłem. Popłynęliśmy statkiem. Ona miała 5 lat, oni o dekadę starsi. Twój kutasek mały szkrab przyglądał się bladej Kasi. Uduszę cię, ty pojebie! Więc razem będziemy w niebie, razem gryziemy piach. Pamiętasz, jak lataliśmy? W naszej mamy bieliźnie. Naćpani krzyczeliśmy, wow! Mamy wizję, nie chcę cię ranić. Chcę zrobić gnojem hardcore. Nie pozwolę cię zranić, jestem zbroją, bronią, tarczą. Moje alter ego. Co jest? Co jest? Namawia mnie dziś do złego. O, o, jego alter ego. Moja maska namawia go dziś do złego. Mówię o tym, co cię boli, o czym nie chcesz mówić, bo beze mnie w niedoli byś się pewnie zgubił w beznadziejnej niewoli, która napawa gniewem. Dobra, skądś pierdolić, wiele dała wiara w siebie. A proszę, nasz Romeo w końcu gada coś z sensem. To nie tak, kolego, nie chcę wkurwiać się więcej, nie sądziłem, że to powiem, jednak się z tobą zgodzę. Juhu. Pokażmy szkołę tym, co nam staną na drodze. Jedziesz, uwaga, wpada, napada mega flow. Nie wiesz? Zabawa klawa na was czeka, zgon. W głowie mam chory świat, sobie robię sprośny żart. Lubię ten ostry rap, gubię, mówię prosty szlak. Dawaj Romeo! Era rapera naciera na zera, pożera, jeściera, napiera, dociera, afera, zera, żera, trema teraz. Romeo, hola, hola. W ogóle po chuj Romeo. Tak się rymowały słowa. Moje alter ego. Co jest? Co jest? Namawia mnie dziś do złego. O, o, jego alter ego.
Moja maska namawia go dziś do złego.